Justyna Steczkowska zaakceptowała swoją sytuację. Próbowałam wielu rzeczy. Przez ponad trzy dekady obecności na scenie Justyna Steczkowska stała jedną z niezastąpionych ikon współczesnej muzyki polskiej. Niezależnie od tego, czy fani ją kochają, czy nie, nazwisko Steczkowska zawsze jest kojarzone ze zmianami, eksperymentami i silnym twórczym piętnem na polskim rynku muzycznym. Jej kariera zaczęła nabierać tempa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy Steczkowska wywarła ogromne wrażenie w programie Szansa na sukces. Zaraz potem piosenkarka wygrała konkurs debiuty na festiwalu w Opolu. Był to przełom, który wprowadził ją do grona najbardziej obiecujących twarzy tamtych czasów. Od tego momentu Steczkowska nagrała dziewiętnaście albumów, w tym cztery we współpracy z innymi artystami i dała tysiące koncertów w całej Polsce i za granicą. Równolegle z muzyką jest także stałym gościem i często udziela wywiadów w programach telewizyjnych. Obecnie pełni rolę jurorki w show Twoja twarz brzmi znajomo. Mimo że Justyna Steczkowska działa artystycznie od wielu dekad, nie uniknęła okresów stagnacji i kryzysów, co sama otwarcie przyznaje. Kariera Jusi nie zawsze była pasmem olśniewających sukcesów. Bywały momenty, kiedy była w centrum uwagi mediów, królowała na dużych scenach i listach przebojów. Ale były też lata cichsze, kiedy nie każdy projekt spotykał się z uznaniem, a zainteresowanie publiczności nieco osłabło. Warto zauważyć, że zamiast wybrać bezpieczną drogę, kontynuując powielanie stylów, które przyniosły sukces, artystka zawsze wybierała eksperymentowanie i innowacje. Nieustannie poszukiwała nowego języka muzycznego, starała się poszerzyć swój twórczy zakres. Współpracowała z artystami o odmiennym myśleniu lub próbowała sił w gatunkach, których nikt by się po niej nie spodziewał. Ta odwaga pomogła jej utrzymać unikalność i głębię artystyczną, choć czasami te zmiany zaskakiwały publiczność lub były dla niej trudne do zaakceptowania. Steczkowska powiedziała kiedyś w wywiadzie dla Plotek: Próbowałam wielu rzeczy w muzyce, ale świat się zmienia, muzyka się zmienia, potrzeby rynku też się zmieniają. Żeby pozostać sobą, muszę znaleźć nową drogę, inną, ale wciąż moją. Jednak nie każda innowacja spotyka się z łatwym przyjęciem. Prezentowanie swoich prac publicznie oznacza, że Steczkowska musi mierzyć się z ryzykiem bycia ocenianą, analizowaną, a nawet krytykowaną.
W obecnym kontekście eksplozji mediów społecznościowych jest to jeszcze bardziej dotkliwe. Wystarczy jedna chwila, jeden fragment piosenki czy jedna artystyczna decyzja, by stać się centrum dyskusji. Negatywne komentarze rozprzestrzeniają się znacznie szybciej niż kiedykolwiek, a wszystko od muzyki po osobisty wizerunek może stać się tematem negatywnej analizy w mediach społecznościowych. Mimo to Steczkowska nie boi się. Rozumie surowe prawa sceny i nauczyła się stawiać im czoła w sposób dojrzały i spokojny. Dla niej krytyka nie jest czymś, co może pokonać artystę. Najważniejsze jest, aby kontynuować tworzenie, ciągle znajdować własną drogę i zachować wolność w sztuce. Patrząc na dzisiejszy spokój Justyny Steczkowskiej, łatwo zauważyć, że wypracowała sobie odporność, której nie każdy artysta potrafi utrzymać po tylu latach w blasku reflektorów. W środowisku, gdzie każda akcja, słowo, a nawet najbardziej codzienne wybory mogą stać się tematem plotek, Steczkowska zdaje sobie sprawę, że bycie komentowaną przez opinię publiczną, czasami w negatywnym świetle, jest nieodłącznym elementem zawodu. W rozmowie z Party kropka p l szczerze mówiła o tym, że niemal nie zwraca uwagi na to, co pisze o niej opinia publiczna. Ja w ogóle nie wiem, czy ja czytam, co się o mnie pisze. Nie jestem w stanie nadążyć za tymi wszystkimi informacjami. Jak już coś powiedziałam albo coś się wydarzyło, to po co mam to sprawdzać? Ludzie mogą pisać, co chcą. Ta wypowiedź świadczy o rzadko spotykanym komforcie u artystów z długim stażem. Zamiast ugrzęznąć w wirze uwagi publicznej, wybrała zdystansowanie się od niego, utrzymując zdrowy dystans zarówno do pochwał, jak i krytyki. Steczkowska nie zaprzecza jednak, że negatywne komentarze czasami ją irytują, ale zamiast pozwolić, by to uczucie trwało, nauczyła się je rozpoznawać, przetwarzać i odpuszczać, co nie każdemu w branży rozrywki się udaje. W wieku pięćdziesięciu trzech lat artystka uważa, że sedno spokoju tkwi w tym, jak człowiek zdecyduje się zareagować na to, co dzieje się wokół niego. Kontynuuje. To już ode mnie zależy, czy będę miała siłę, żeby się dłużej niepokoić, czy spojrzę na to z pokorą albo ze stoickim spokojem, że każdy ma prawo myśleć o tobie, co chce.
Artystka kończy w prosty sposób. To jest zawód, który jest bardziej nagłaśniany niż inne zawody, choć to nie czyni go ważniejszym. trzydzieści lat aktywności, dziesiątki albumów, niezliczone sceny. Justyna Steczkowska nie przestaje tworzyć, odświeżać się i przekraczać wszelkie granice. To, co ją wyróżnia, to nie tylko głos, technika czy styl, ale wytrwałość, bezkompromisowość w sztuce, a zwłaszcza stoicki stosunek do wszelkich zawirowań. W zmiennym świecie rozrywki Justyna Steczkowska wciąż trwa, jako dowód siły wytrwałości i wierności sobie.